Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Graba, a to jest krótki filmik informacyjny dotyczący nadchodzącego konkursu dla subskrybentów mojego kanału na Hitboxie. Konkurs organizujemy wspólnie ze sklepem KINGUIN, który udostępnił kilka nagród. Główną nagrodą w konkursie są te oto słuchawki SteelSeries Siberia V3 Prism oraz kosa w żebra. Oczywiście żartuję, chodziło mi tutaj o nóż łowcy, który nie ma skina, ale za to jest fabrycznie nowy. Do tego inne skiny, na przykład AK47 Vulcan, AWP Asimov, M4A1S Cyrex. Będą też mniejsze skiny, będą też dwie gry Battlefield Hardline, będą dwa vouchery o wartości 25 euro do wykorzystania w sklepie KINGUIN, będą trzy przypinki CS:GO, Inferno, Italy, Militia. No i też dla osób, które nie posiadają suba, prawdopodobnie taką nagrodą pocieszenia będzie po prostu otwieranie skrzynek, czy też po prostu klucze do tych skrzynek. Jak już tutaj to wyjdzie, zobaczymy. Konkurs odbywa się 27 marca, także już jutro albo już dzisiaj, jeżeli oglądacie ten filmik dopiero na drugi dzień, to taka incepcja czasowa. W każdym razie zachęcam Was, żebyście przyszli, żebyście kupowali suba. Teraz jest cała masa różnych sposobów na kupienie tego suba, także na pewno znajdziecie ten, który najbardziej Wam odpowiada. Co do samych jeszcze tutaj konkursów, myślę, że zrobimy tak, że kosa będzie wylosowana gdzieś tam po północy i nie trzeba być obecnym na streamie. Ta kosa po prostu, osoba, która wygra, ja ją ogłoszę na Facebooku i na następnym live'ie, czyli w sobotę, będę prosił, żeby tam do północy się zgłosiła do mnie, wtedy tę kosę oczywiście podeślę. Jeżeli do północy ta osoba wylosowana się nie zgłosi, to po północy znowu wylosujemy kolejną osobę. Natomiast jeżeli chodzi o losowanie słuchawek, tutaj już bym prosił, żebyście byli na live'ie i spośród subów, którzy będą obecni na live'ie, wylosujemy te słuchawki. Pozostałe nagrody, myślę, będziemy rozlosowywać na takiej zasadzie, jak robiliśmy ostatnio z konkursem, gdzie po prostu losowaliśmy osobę, zapraszałem ją na TeamSpeaka, chwilę rozmawialiśmy i wybierała okienko z numerem, a pod tym numerem była jakaś tam nagroda i myślę, że to była całkiem fajna metoda, całkiem fajnie to się przyjęło, kilka osób potem robiło podobne konkursy, także wydaje mi się, że to będzie najlepsza forma. No okej, ludziska, myślę, że to wszystko, także zachęcam Was, żebyście byli na tym live'ie, bo będzie się działo. Informacja, o której zaczynamy, jeszcze Wam podam, także śledźcie Facebooka, na pewno macie gdzieś tutaj popodawane wszystkie te linki, które musicie znać, tak samo w opisie, także tam też wszystko się znajduje. Dzięki bardzo za oglądanie, no i mam nadzieję do zobaczenia na streamie. Trzymajcie się, hej!